Siemanko moi drodzy, ja jestem Grzesiek, witajcie na moim kanale. A dzisiaj stało się to, co ostatnio. Znowu mnie złapali. Chyba mnie lubią. Jakieś 3 tygodnie temu jak dodałem film, to też mnie złapali. A teraz znowu mnie złapali. No i udało się, kontrola była. Trzymali mnie jakieś dobre 40 minut w ogóle. Ale w sumie wyszło na to, że muszę oponę zmienić z tyłu. Tam się coś z bieżnikiem nie zgadzało. Tam coś też, jakaś jedna była troszkę łysa już. No jest to dla bezpieczeństwa, także opony już są zamówione. Trzeba będzie jutro je wymienić i mogę jeździć dalej. Kurde, a ja tak jechałem, jechałem. Ja już widziałem, że oni tam stoją i kurde, mówię, nie no, złapią mnie znowu, nie? Poniedziałek, 4 tygodnie różnicy. Mówię, złapią mnie na bank, kurwa, no i mnie złapali. <laughs> W ogóle ja już w bluzie jestem. Powiem wam, że zaczyna się robić zimno i jest to już odczuwalne powoli, bo nawet jak jest temperatura powyżej 20, to już czuć, że to jednak nie jest to samo. Ale powiem wam, że ja lubię zimę. Nawet nie mogę się doczekać, bo ja kiedyś w tamtym roku zrobiłem takie sanie, pospawałem, no i mamy Rawenta do ranie, no i można robić kulig. A zobaczymy, może jak się was więcej nazbiera, zrobimy konkursik i kogoś zaproszę na taki kulig. Także można by było fajnie pośmigać po śniegu, a w brzegu tam mamy takie fajne pola, gdzie jest trochę jeżdżenia. No, a powiem wam, że w tamtym roku to żeśmy się trochę zakopali w tym śniegu, ale udało nam się wyjechać na szczęście, bo naprawdę takie zaspy się porobiły na polach. Ja mówię, kurde nie no, ale nie poddamy się, Rawka zawsze wyjedzie, nie? No i wyjechaliśmy. Fajnie było, no. Jak będzie znowu tyle śniegu, to można to powtórzyć. Dlatego subskrybujcie kanał, bo jak będziecie subskrybować kanał, to będziemy robić dużo ciekawych rzeczy. Tak, mam parę planów już odnośnie właśnie tego kanału, tylko że jeszcze jest trochę mała liczba ludzi, która się interesuje tym moim kanałem. Dlatego jak będzie was więcej, to będziemy robić wiele fajnych rzeczy.
No i moi drodzy, szybka zmiana samochodu i lecimy do Opola, bo nie ma podpory wału u nas w Kędzierzynie tutaj, ale mają tam właśnie w Opolu tą część, a mogłaby być na jutro w Kędzierzynie na 8 rano, tylko że znowu nie wyrobimy się z innymi rzeczami, dlatego muszę jechać szybko po nią i jeszcze zdążymy ją może dzisiaj wymienić, bo już jest kurde, która jest no za 15, 13. No, może się jeszcze uda, jak będzie pusto na drodze, to spoko. No, także takie niespodziewane problemy czasami są, no i trzeba je jakoś rozwiązać. Siemanko moi drodzy, dzisiaj już jest kolejny dzień, bardzo ładny, tak świeci słońce, że jest super. <laughs> Jadę właśnie po dziadka i jedziemy do lasu, ciężarówką po drzewo, bo tam sobie zamówił czy coś. No ogólnie cały czas się coś dzieje innego, bo przed chwilą mieliśmy spotkanie w sprawie ogrodzeń z producentem. Teraz jedziemy po drzewo, jutro jadę powymieniać wszystkie opony w ciężarówce. Także cały czas coś innego się dzieje, a to jest fajne, bo nie ma takiej monotonii, nie ma czegoś takiego, że jest nudno. O, cały czas jest coś fajnego, nowego do zrobienia. No i to mi się podoba właśnie. Ło! No tu normalnie to tu nie ma drogi. Już się tam za mną szykują. Idę się trochę przestawić jednak, bo za mało miejsca, żeby mógł to załadować tą koparką. Ale tu jest trochę więcej. Także się tylko przestawię i gitara. Zaraz tu zaparkujemy, będzie dobrze. Ale nigdy, nigdy nie byłem ładować drzewa w lesie, tak w sensie typowo, że po drzewo jechać. Także zawsze coś nowego, tak jak mówiłem.
No, to był ciężki dzień. Powiem dzisiaj, no, dzisiaj tak. Ale teraz właśnie włączam TV, bo Karo będzie w TV. <laughs> Karo będzie na tvpuls2 w Dzielnicy Strachu. I właśnie szukam tego
Koszmarem. Ładne
Puls 2. O, jest.
Pierwszą kartą tworzywa.
Jeszcze jakiś psi patrol leci. No ale zaraz będzie Karo, także zobaczymy, jak jej poszło. <laughs> A ogólnie to Karo jest teraz u rodziców, dlatego no, nie możemy razem premiery obejrzeć, <laughs> że tak powiem. Ale Karo jest u rodziców, będzie oglądać, ale tutaj także zobaczymy, jak tam tej Karo poszło. No i zaczyna się Dzielnica Strachu. Zobaczymy, co tu będzie zaraz.
Sierżant Karolina Wolska, komisariat na Gorczaku.
Jest i Karo.
Czy możemy chwilkę porozmawiać?
Ale o czym?
O pani kuzynce Sylwii Zubrzyckiej.
Sylwii, ale że teraz?
Tak, teraz.
Dobra, tylko wyjdę na korytarz. Moja matka jest trochę chora i będzie drzeć ryja, jak ją obudzę.
Dobrze.
<laughs>
No, to co z Sylwią, o co chodzi?
Sylwia została napadnięta wczoraj w nocy i jest teraz w szpitalu. Nie wie pani może, gdzie ona była wczoraj wieczorem, co robiła, z kim, w jakich godzinach?
Nic nie wiem, wczoraj z nią nie gadałam.
A ona tak często wychodziła wieczorami?
Jezu, a skąd ja mam wiedzieć? Widocznie ten jej gach na to pozwala.
A to ona miała jakiegoś faceta?
Mirek, czy jak mu tam, ale nie pamiętam jakie nazwisko.
A gdzie ja go mogę znaleźć?
No, kręci się tu i tam.
Dobrze, to może spróbujmy w mediach społecznościowych. Pewnie ma go gdzieś znajomych, prawda?
On takich rzeczy raczej nie używa, ale ja mam chyba jego zdjęcie z jakiejś imprezy.
Może mi pani przesłać to? Wydawało mi się, że gdzieś tego typka już chyba widziałam.
Dobre to było, dobre.
Jakiś dzielnicowi ze służby widzieli.
To jest aktorka. Chyba zaraz będzie teraz. Teraz chyba będzie druga scena z Karo.
Zrobiłam coś ohydnego.
Także zaraz wam pokażę.
Ta dziewczyna i tak już wiele przeszła i sama była ofiarą.
Jestem ciekawy. Też bym poszedł na taki
Ale w tamtej chwili to był jedyny sposób, żeby spróbować ocalić to dziecko.
plan filmowy. Ciekawe, jakby mi wyszło. No.
Mam nadzieję, że sobie to kiedyś wybaczę.
A ja mam nadzieję, że kiedyś spróbuję. O!
Policja, proszę otwierać!
Niepotrzebnie pani dzwoni, tam nikogo nie ma.
Jest, Karo.
Jedynka do szóstki. Dajcie mi tu dwa radiowozy na Klepacką 11. Mam podejrzaną i dwa dziecko.
Dziecko będzie sprzedawać. <laughs> O kurde. Gruba akcja.
Odcinek 6, jakby ktoś chciał obejrzeć cały.
Jak to nie masz szmalu? Przecież mieliśmy umowę, tak czy nie?
Oczywiście, że mieliśmy. Jak tylko uzyskamy nasze pieniądze, to od razu je pani przekażemy. To kwestia kilku dni.
Chyba was popierdoliło! Przecież wszyscy tego dzieciaka teraz szukają. Ja nie mogę dłużej czekać, ani jebanej minuty.
No ale przecież możemy zabrać teraz małą, a potem przekażemy pieniądze.
Ej, laska, czy ja wyglądam, jakbym się wczoraj urodziła? Mam też innych zainteresowanych. To dajecie hajs czy nie?
Policja! Pod ścianę! Wszyscy! Pod ścianę! Pod ścianę mówię wszyscy! Wszyscy pod ścianę! Ręka!
My nie mamy z nim nic wspólnego.
Łapa. Jesteście zatrzymani pod zarzutem handlu ludźmi.
Ale my nie chcieliśmy nic złego. Naprawdę staramy się od lat o dziecko, nie wychodzi. On miałaby u nas jak naprawdę bardzo dobrze. Kochalibyśmy jak swoje. Miała mieć na imię Lenka.
Daj spokój, Zofia. Już po wszystkim.
Karo, handel ludźmi? Czy ja czymś nie wiem? <laughs> Ale się nie wyspałem. A to chyba przez to, że wczoraj piłem piwko od Kuby Wojewódzkiego. Spróbowałem sobie bucha. No, dobre piwko, ale jakieś tak dupy nie urywa, jak to się mówi. No, a dzisiaj już jest w ogóle 9:00, środa. A ja przyjechałem zmienić te oponki, o których wcześniej mówiłem. Także no, nowe buciki zaraz wjadą i jadę do biura. No, ale się nie wyspałem. No i oponki mam wymienione już. Jadę teraz do biura. Zawsze jak się wymienia w ogóle opony w ciężarówce, to później tak śmiesznie pływa samochód jakby. W sensie strasznie dziwnie się jedzie. Ale to jest kwestia ze 100-200 km, to ta guma się na tyle już wyrobi, że po prostu przestanie tak jakby pływać. Ale te początki zawsze są takie śmieszne po prostu. Tak dziwnie się <laughs> strasznie jedzie. To by było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. To wszystko w tym odcinku, także do zobaczenia w kolejnym.
Co ty mi kurwa trąbisz? To zjedź trochę na prawo, a nie kurwa idziesz po środku jak księciunio do chuja. Kurwa, trąbić mi będzie. Kurwa, to się nagrywało. Czasem są takie nerwowe sytuacje, o których po prostu nie można, których po prostu nie można przewidzieć.